Dzień dobry widzowie, jestem Atomiek, a w dzisiejszym filmie jesteśmy na Wojanowicach i e, <laughs> w ogóle jest śmieszna sytuacja, w ogóle to jest jakiś, o, kiciuś, kiciuś. Nie, no dobra, nie zniszczę kiciusia. W ogóle jesteśmy na Wojanowicach i dzisiaj jest mega ważna sprawa, ponieważ dowiedziałem się od mojego tajnego znajomego, którego wam niestety nie podam, że, y, że haker uwięził Wojana, a bardziej coś mu zrobił. Nie wiem co jeszcze, co mu zrobił dokładnie, więc będziemy teraz iść to sprawdzać i... Zostawcie łapeczkę w górę i subika, żeby były większe szanse, że on jeszcze, jeszcze jest z nim w miarę okej. Więc e, muszę wziąć, iść po itemki, które sobie zostawiłem e, na ratunek dla Wojana, więc napiszcie w komentarzu Wojana, przypnę serduszkę. Oczy, e, oczywiście e, i to było gdzieś, o, tutaj. E, mam równy staczek e, drabinek e, i będę, i będę iść ten do ratować Wojana. Z góry przepraszam, że jestem chory i czasami mogę sobie siorbnąć, bo no okropnie się czuję, co nie, a nagrywam dla was filma. E, Okej, dobra. E, jest tu ta dziura. Jeszcze do niej nie wchodziłem, ale tutaj się skakuje, jakoś wychodzę, postawię te drabinki. E, jeżeli nie będzie, jeżeli będzie dolegało coś Wojanowi, to po prostu pójdę z nim do szpitala, ponieważ no magisterka ogarnięta doktora, więc o! Jezu, dobra, co to jest? Okej. Co jest? To jest czaszka! Co jest? Kolejna, co jest? Co jest? Co jest? Dobra, nie, nie, boję, boję się, boję się. Nie, kurde, co jest? Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzu Wojana, przypnę wam serduszko i zostawcie subika, a tu piszę ofiary, zemsta, widzowie, co tu jest? Co tu jest? E, co jest? Jakiś Alex i duch Wojana? Wojan umarł i nawet stracił swoje ciało. Wygląda jak jakiś Alex, widzowie. O nie. Dobra, widzowie. Ty jesteś ty, Wojan? Ty jesteś duchem? O nie, dobra. Dobra, ja znam technikę na ożywianie. Ameno, ameno, żyjo, żyjo, żyjo. Ameno. Dobra, Wojan e, odzyskał swoją formę cielesną. Dobra, chodź tu, chodź tu, Wojanit, to... Dobra. Co tu w ogóle ten haker chory trzyma? Nie, no po prostu zobaczmy sobie tu. Co jest? To są jakieś czaszki. Nie, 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 po prostu nie. E, dobra, nie, chodź Wojan, chodź, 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 chodź. Widzowie, napiszcie w komentarzu Wojana, przypnę wam serduszko i zostawcie subika, bo widzę, że Wojan tutaj ma, ma trudne, e, trudną e, przypadłość e, półśmierci, e, więc o, tutaj w ogóle coś on tutaj pisze. Dzięki za uratowanie, zostawcie suba, dokładnie widzowie, zostawcie subika, a my lecimy do, do szpitala, ponieważ ma ciężką dolegli, dolegliwość e, ten, chwilo, chwilowej śmierci, więc e, no po prostu śmierć kliniczna w, w skrócie, co nie, więc e, dobra, szybko, szybko idziemy, cudem Wojanowi się udało ujść z życia, więc, więc szybko, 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 na górę, na górę, na górę, na górę, na łóżko, na łóżko.
Dobra, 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 na łóżko, na łóżko. Jezus Maria, pół, pół śmierć. Dobra, czekaj, amputować mu trzeba. Okej, okej, nie, dobra, nie, tego się nie da amputować, e, bo tego nie ma. Dobra, okej. O, i, i, no, o, dobra, uratowałem go, dobra, dobra, jedna noc i będzie wszystko git z Wojanem, więc chodź Wojan tutaj na Wojanowice, napiszcie w komentarzu Wojan, a przypnę wam serduszko, pamiętajcie i zostawcie sobie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, a my lecimy na Wojanowice, bo po prostu no to jest przesada, co ten haker robi. Ja rozumiem, że można się zemścić, no bo jednak Wojanowicze nie zepsuli portal, przez który on mógł jedynie wrócić na Wojanowice. Ale to jest po prostu przesada, co nie? Więc widzowie, napiszcie w komentarzu Wojan, a tutaj idź Wojan sobie już się prześpi. Widzowie, yy, widzowie, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Pa Wojan, a ja się z wami żegnam, więc pozdro.